Kochani moi, jeszcze Wam pokażę moją sałatkę. Pochwalę się. Zobaczcie, to jest moja sałatka, która już jest zrobiona. I teraz tylko chciałam Wam powiedzieć, że to jest taka nasza polska sałatka jarzynowa. E, wiadomo, ziemniaki, ziemniaki, ogórki kiszone, e, marchewka oczywiście z groszkiem, e, co tam jeszcze? Kukurydza, dałam por. E, co to jeszcze? A, ugotowałam selerę i dwie pietruszki i połowę, e, tak mniej niż pół selery, dwie pietruszki i wiadomo, majonez, łyżeczka musztardy, takiej dobrej, no i wiadomo, soli, pieprzu i już jest gotowa. Także już jest na jutro, na niedzielę, na pierwszy dzień świąt, już jest zrobiona. Także kochani, dobranoc i wyśpijcie się dobrze, żeby jutro rano wstać z taką dobrą energią na te święta i, i jeść. Jutro jemy, jemy i jemy, nie patrzymy na nic, <laughs> a potem znowu yy, będziemy się oczyszczać. <laughs> Pozdrawiam.